Mam psa, bo mnie kopniesz jeszcze. Jeśli zastanawiasz się nad hodowlą koni albo kupnem własnego konia, bądź hodowcą kóz chcesz zostać, ten kanał jest jak najbardziej dla Ciebie. Może interesujesz się hodowlą drobiu, albo chcesz wyprowadzić się na wieś, bądź myślisz, jak inni to robią, chcesz coś podpatrzyć, nauczyć się, ten kanał jest jak najbardziej dla Ciebie. Tak więc subskrybuj, komentuj, udostępniaj. Nie bądź czajka, dajże lajka. Siądź wygodnie w fotelu, zapnij pas, bo zaczynamy. I jedziemy. I sobie jedziemy w trasę.
Rozumiem. Elegancko. Morduś. Zapniesz mi jemu? Ale czekaj, czekaj, teraz nie jest ten moment. Mówię, nie jest ten moment. Teraz czekaj. Teraz. Dobrze?
Ale ty mi się nie baw, chodź. Amstaff. Witajcie moi drodzy. Jedziemy sobie Amstafkiem. Jest troszeczkę niesforny. Ja też powiem wam, po dłuższej przerwie puściłem się w teren, nawet rozgrzewki nie zrobiłem i to tak nie bardzo, nie bardzo dzisiaj wyjdzie.
Czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, ale rozruch trzeba zrobić. Jest dzień wolny, mamy święto lany poniedziałek. Trzeba, słuchajcie, w terenie uważać na takie rzeczy, bo koń jest sam. Ja jestem sam. Coś by się stało, nikt nas nie znajdzie. Ochrona głowy jak najbardziej. Nie powinniśmy wcale w teren jeździć sami, to jest po pierwsze. A ja tak spacerowo sobie po dłuższej przerwie, bo praktycznie chyba 3-4 lata nie jeździłem w tereny. Jak się pandemia zaczęła, tak to wszystko się nam gdzieś tam, nie wiem, no skończyło się po prostu. Nie było parcia. Nie było parcia i konik sobie, no, żeśmy zapomnieli, jaka to jest przyjemność w ogóle. Mieć konie, słuchajcie, a nie jeździć na nich, nie, to jest normalnie grzech, a tym bardziej dzisiaj, jak takie święto jest, to jest jeszcze podwójny grzech, żeby nie skorzystać. Dlatego jestem. Zobaczymy, jak ta dzisiejsza przejażdżka nam wyjdzie, bo konik jest troszeczkę rozkojarzony. Od lata zeszłego roku nie był w terenie. Ja troszeczkę pewnie też się nie czuję, bo jedną ręką trzymać kamerę i gadać, a drugą ręką po takiej przerwie jeszcze jedną operować tylko, to też wiecie. O, trzeba, o, już. Co to za nawroty, Amstaff? Dobra, zobaczymy. Jak się oddalimy troszeczkę od stajni, to ponagrywam jeszcze wam coś. O malutku. Chlapiesz jakbyś chciał, a nie mógł, misiaku. No i całkiem przyjemnie, sympatycznie jest. Cały czas próbuję mi tutaj do domu wracać. Jak jakieś rozwidlenie, skrzyżowanie. No ale jest całkiem póki co sympatycznie. Pogoda, temperatura jest taka akurat. Troszeczkę go od tych meszek uwolniłem na padoku. Może będzie wdzięczny. No tak. No tak. No tak, odprężaj się, odprężaj. Jesteś chyba bardziej zdenerwowany, jakiś zniesmaczony, niezdecydowany jak ja. Po takiej przerwie długiej wsiadać na ciebie i powiem, zobaczymy.
No. Podziwiajcie te uroki Borów Tucholskich, bo tu jest naprawdę pięknie. Byście chcieli wypocząć mentalnie, to takie miejsce jak najbardziej. Ludzi za dużo tu się nie kręci. Parę godzin, góra 2, 3. Idziemy, idziemy. Idziemy. Co to za zawahanie tu jest? Zobaczcie, co to jest za koń. Co skrzyżowanie kombinuje w lewo, w prawo, aby jak najszybciej do domu wrócić. Taki ten mój ogr leniwy jest. Misiek, jesteś bardzo leniwy. Zobaczcie tutaj, co tutaj się działo. No to jest taka wycinka, no normalnie bym powiedział bezczelna. No tak wytrzebiony ten las jest. Tutaj żeśmy mieli takie kataklizmy ostatnimi laty. Takie trąby powietrzne, pasy całe w kilometrach liczone. W hektarach dosłownie. W setkach hektarów. Po tych trąbach, że drzewa były do sprzątania. A tutaj tak intensywne wycinanie lasów jeszcze. No gdzie to pomyślałby kto? Ja tędy dawno wam powiem szczerze nie jechałem, bo nie mam potrzeby tędy jeździć do miasta czy tam gdzieś. Zupełnie inną drogą jedziemy. Ale stój, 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 ja cię nie poganiam. Ale ja widzę tutaj naprawdę rabunkowo postępują z nieco. A teraz chciałem wam powiedzieć, czemu taki odcinek zrobiłem dzisiaj. Ano temu taki odcinek, że już miesiąc temu ponad miałem jeden roczek kończył kanał, czyli na YouTubie jesteśmy rok czasu i no planowałem już to nagrać taki odcinek fajny dla was, dla fanek szczególnie moich, które od czasu do czasu tam się w komentarzach odzywają, które bardzo pozdrawiam. No i chciałem wam powiedzieć, no, że raz, że mamy rok, miesiąc temu, no wcześniej nie mogłem, słuchajcie, bo kłopoty zdrowotne, różne takie rzeczy, przypadłości mi się tutaj działy. Nie byłem w stanie się ruszyć ani zmobilizować. No dzisiaj mamy taki czas wolny, pogodę i jestem naprawdę już jakby po tych wszystkich już takich uszczerbkach na zdrowiu, jakby podleczony.
To mniejsza o to. A najważniejsze jest to, że chciałem wam podziękować za ponad 300 subskrypcji, które mi tutaj na kanał żeście dali. Są tutaj... Znowu zaczynasz? Są tutaj naprawdę fajne osoby, mnie oglądają, które bym chciał naprawdę, żeby się odzywały częściej w komentarzach. Zadawajcie pytania, nie bójcie się. Ja chętnie odpowiem, może nagram jakiś odcinek specjalnie dla was, jak macie jakieś życzenie. Bo dzięki widowni, słuchajcie, kanał się rozwija, każdy jeden. To taki apel dla was ode mnie. No, pamiętajcie, bez was kanału nie będzie. Nie będzie motywacji, ani rozwijania się i tak dalej. Więc zachęcam mocno do komentowania, nie bójcie się. I tak jadę sobie, jadę i ni żywej duszy, non stop, ni żywej duszy. Bardzo mnie to cieszy. No i dobra. Ale kogo ty wołasz? Daleko jeszcze nam. Wracamy. Widać, że wracamy, bo koń naprawdę idzie krokiem takim, że ho, ho. Zaraz mi tu pobiegnie. Tak, się wkurzył. Tak. Tak, misiu się wkurzył, a ja jeszcze bardziej. Bo żeśmy nie doszli, nie dojechali do celu wyznaczonego, zaplanowanego dzisiaj przeze mnie. Bo, słuchajcie, poszła jedna z wódz na kółku od wędzidła. Po prostu się rozpruła, <laughs> nie miałem czym zszyć. Jedna trytka by załatwiła sprawę. Ale no nie miałem i wykombinowałem jako tako. I wracamy pomału, bo koń jak pędzi z powrotem, to pędzi, trzeba go mocniej wstrzymywać, a ta wodza może nie wytrzymać takiego naporu siły. O Jezus Maria, Amstaff. My tu mamy, kurde, pieńki pod sobą. Pieńki mamy pod sobą. Jeszcze, kurde, skarpa na 2 metry. Aha. A ty idziesz, jakbyś chciał nas tutaj przewrócić zaraz do tego rowu. Co? Dobrze, słuchajcie, to taki krótki wypad na dzisiaj. No, zawsze coś, nie? Jest optymistycznie. Dobra, to na ten moment włączymy się za chwilę.
Co się kręcisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Widzicie? Tak to się ogier zachowuje, jak wraca do klaczy. Całkowicie odbija mu patelnia. Nie potrafi zapanować nad sobą. I teraz, nie daj Boże, jeden pasek by mi puścił znowu, a wszedłby w kus i w galop, bo bym go nie wytrzymał. To różnie by się to mogło skończyć. Dlatego wolałem sobie zsiąść i te pół kilometra przejść pieszo. No bo różnie może się stać. Szarpnie, zerwie, to się ledwo trzyma. Nie chcę ryzykować. Wstrzymywać go nie wstrzymam, bo to jak sobie w głowę coś wbije, taki ogier, to no, ciężko mu wyperswadować. A utrzymać drania nawet na wodzach to jest ciężko. Bo był taki przypadek raz miałem, słuchajcie, w czerwcu to było, jak miały największą ruję, to prawie mi dwa palce wyrwał normalnie z wędzidłem, nie oczywiście w pysku. Także to jest natura i to trzeba mieć pod wzgląd wziąć, że koń czasami może się niestety, ale nieobliczalnie zachowywać. No tak jak teraz, widzicie, takie bączki, nie bączki, co chwilę go tutaj muszę wyprowadzać z myślenia jednego. Aczkolwiek no siłę ma. Żeby nie wędzidło w pysku, to podejrzewam, że marne szanse bym miał tutaj go utrzymać. No, ale co? Fajnie było, nie? Amstaff. No, tak, polataj się dookoła. Fajnie było. Sezon rozpoczęty. Po dłuższej przerwie. Grzechu nie ma. Wykorzystany dzień wolny. Nogi mi trochę też się rozruszają, ale co wam powiem, po tej godzince, dwóch, ciało już tak się ułożyło i przypomniało sobie, jak to wszystko ma wyglądać.
Automatycznie jakby. Także to tak jak z jazdą na rowerze, tego się nie zapomina. Się troszeczkę usiedzi w siodle, to zaraz wszystko przychodzi z powrotem. Dobrze, dziękuję za uwagę, słuchajcie, że oglądaliście do końca. Jeszcze raz dziękuję za 310, chyba już będzie subów. No i dobra, tymczasem zdrowych, wesołych.